Szanowny panie premierze, to dobrze, że szanowny pan premier zdecydował się dzisiaj prezentować ten projekt tej ważnej ustawy i bardzo uczciwie pan powiedział o tym, kto był rzeczywiście takim społecznym inicjatorem tej ustawy. My traktujemy to jako Prawo i Sprawiedliwość również jako naszą własną ustawę, bo duża część tej ustawy rzeczywiście powstała jeszcze za czasów pana wiceministra Artura Sobonia w rządzie Mateusza Morawieckiego w Ministerstwie Finansów, ale chciałbym z tej mównicy jednak wymienić właśnie tą stronę społeczną, osoby, które były w to zaangażowane, które zainicjowały razem z panem generałem Wiesławem Kukułą pracę nad tą ustawę. To oczywiście jest pani prezes Fundacji Łączy Nas Polska, pani Natalia Nitek-Płażyńska, wielka polska patriotka z Gdańska, ale również przedstawiciele przedsiębiorców, Krzysztof Papadi ze Smart Target, Tomasz Limon reprezentujący pracodawców Pomorza, Wojciech Majewski z Kongresu 590, Bartosz Stasch z Wielkopolskiego Związku Pracodawców Lewiatan oraz Bartosz Sowier reprezentujący pracodawców Rzeczypospolitej Polskiej. Traktujemy tą kwestię jako wyjętą spod sporu politycznego i staramy się, szanowny panie premierze, szukać dobrych rozwiązań, dlatego że nasz rząd rozpoczął pracę nad tym rozwiązaniem, które dzisiaj jest prezentowane. Dodaliście bardzo ważny również komponent, który popieramy, dotyczący ustawy o obronie ojczyzny. Jeżeli będą jakieś uwagi w trakcie komisji, to również będziemy otwarci na dyskusję. Ale w tym miejscu, szanowny panie premierze, również chciałbym pokazać nasze podejście, podejście propaństwowe do tego szybkiego trybu pilnego prac nad tę bardzo ważną ustawę po to, żeby zachęcać polskich przedsiębiorców do zatrudniania żołnierzy WOT-u. Otóż pozwolę sobie za chwilę przekazać nasze dwa projekty poprawek, które byśmy chcieli zgłosić na jutrzejszym posiedzeniu komisji, jeżeli ono się odbędzie w tym trybie pilnym, z zastrzeżeniem, że jeżeli uznacie, szanowni państwo, że to są dobre propozycje, mogą być to poprawki rządowe, ale nam zależy na to, żebyście mieli również czas na to, żeby przeliczyć, przedyskutować, przemyśleć i szukać wspólnego konsensusu, bo tak jak powiedziałem, traktujemy jako Prawo i Sprawiedliwość, jako tutaj koalicja ten projekt ustawy jako wspólny. I te dwa projekty ustawy, te dwa projekty poprawek dotyczą dwóch rzeczy. Pierwsza kwestia to jest jednak zastanowienie się, bo z tej sali padły piękne słowa pod adresem żołnierzy WOT-u, którzy nie tylko pomagają na granicy wschodniej z Białorusią chronić Rzeczpospolitą, ale również ofiarnie walczą o życie i zdrowie Polaków w czasie powodzi. Jednak rozważyć, szanowny panie premierze, i to jest nasza propozycja do przemyślenia, aby Ta ustawa obowiązywała, jeżeli chodzi o dochody i przychody, nie od 1 stycznia 2025 roku, ale od 1 stycznia 2024 roku, żeby obejmowała ten rok. Taki pomysł zgłaszamy pod analizę do jutrzejszej komisji. I druga kwestia dotycząca jest zachęcania tych pracowników, którzy stają się żołnierzami WOT-u, a zarabiają więcej niż przeciętne wynagrodzenie, żeby się nie zniechęcali i przy ustalaniu tak zwanego dwutygodniowego wynagrodzenia, które jest tym ekwiwalentem, które jest wskazane w ustawie państwa jako 50% przeciętnego wynagrodzenia. Chcielibyśmy zaproponować, żeby to było nie mniej niż 50%, czyli osoby, które zarabiają mniej niż przeciętne wynagrodzenie, zyskiwałyby na tej propozycji podatkowej czy społecznej, a z drugiej strony osoby, które zarabiały, pracownicy więcej, nie traciły. To jest kwestia do przemyślenia, tak jak mówię, szanowny panie premierze, mam nadzieję, że te nasze poprawki znajdą uznanie. Chcielibyśmy, aby nad tą ustawą, to jest nasza intencja, dlatego że sami zaczęliśmy pracę nad tą ustawą, zagłosowało 460 posłów, żeby ta ustawa i pomysły nad nią i cała debata była wyjęta spod sporu politycznego, bo właśnie to jest to myślenie, które nam przyświeca. Podatki nie tylko powinny być niskie, proste, ale również przyjazne dla tych, którzy zatrudniają żołnierzy, którzy chronią bezpieczeństwo Rzeczypospolitej, żołnierzy WOT-u. Jeszcze raz serdecznie dziękuję pani Natalii Nitek-Płażyńskiej i Fundacji Łączy Nas Polska za społeczną inicjatywę. Dziękuję przedsiębiorcom za tę inicjatywę. Chciałem, żeby każdy z nich, a na pewno jest jeszcze wielu wolontariuszy, którzy zbierali podpisy pod tą ustawą, byli wymienieni również z imienia i nazwiska z mównicy sejmowej i zachęcam szanownych państwa do poparcia tego projektu, który jest projektem rządowym, ale traktujemy również go jako projekt opozycji, jako Prawa i Sprawiedliwości. Jest to projekt po prostu polski. Dla żołnierzy WOT-u wielki szacunek.